Hej, cześć, witajcie! Ten odcinek, który obiecałem z moim kolegą. Ja, Poken i oto masterkoksu.pl.
Siemano.
No, otworzymy dzisiaj jedną paczkę, którą znaleźliśmy, była jedyna paczka UEFA Champions League Euro 2016 France. Dobra, otworzymy ją. No Wiktor, czemu nic nie mówisz?
Nie mam co.
Dobra, otworzymy ją.
Czy ja dołu ją otwórz.
Dobra.
Tak, to.
Dobra. Otwieramy ją. Jakie fajne! Ło, o, o, Dynamo! James Miller! Road Auto of 2016. Najlepszy, drugi jest Kasper Hellman z Soumui. Potem jest Gohan Intel, Szwecja. Potem jest Czeska Republika, Peter Czech. Potem jest Asmir Begović, Bosna i Hercegowina, a na końcu jest Chorwacka, to znaczy Chorwacja, Mario Madziuki. Teraz się z wami pożegnamy. Poken się żegna, Narka, Master Koksu się żegna.
Nara.
To do zobaczenia w następnym odcinku. Narka!